Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ariowit i w tym filmiku pokażę Wam, jak odkręcić koło od roweru i zmienić dętkę. Zaczynajmy w takim razie. Zapraszam Was do zostawienia łapki w górę, zasubskrybowania kanału, napisania komentarza. Lecimy. Ok. Ko- o, koło z przodu odkręca się tak samo jak koło z tyłu. Musimy zacząć od tego, że najlepiej jest, znaczy tak, zaczynamy od tego, że odkręcamy te śrubki. Te śrubki, które są przymocowane do koła po lewej i po prawej stronie. Najlepiej odwrócić rower do góry nogami. W taki sposób. Teraz przyda się klucz. Klucz francuski, tutaj można regulować odległość, jak duża jest śrubka. Ok, no i odkręcamy. Odkręcamy. Moment. Ok, odkręcone wystarczająco, można odkręcić palcami teraz. Dobra, kładziemy sobie w bezpiecznym miejscu, żeby nigdzie nie zaginęło. Teraz tutaj też odkręciłem. Moment. Dobrze. O teraz musimy zdjąć e, tą, ta ośka, e, ten łańcuch przeszkadza nam, musimy go z, zdjąć w taki sposób. Ciężko to się robi na jedną rękę, no. Po prostu wyjmujemy. To można tutaj, o właśnie widzicie. No i wtedy ręką tak odsuwamy, aż wyjdzie. Dobra, wyjęte. Muszę sobie wynająć kamerzystę. Dobra, no i właśnie mamy w taki sposób koło. I teraz będziemy wyjmować go z opony. Najlepiej jeszcze powietrza pozbyć się do końca z dętki, jeżeli trochę jest, to będzie łatwiej wyjąć. Ale wydaje mi się, że ja mam tak totalnie, totalnie nie mam powietrza. I dobra. Ok, to teraz jak wyjąć? Jak wyjąć teraz?
Bierzemy narzędzie takie, żeby włożyć coś w tą oponę i podważyć ją. To kurde trzeba robić na dwie ręce.
Okay, musimy najpierw włożyć coś w oponę, żeby ją podtrzymywało. Jak widzicie, ten metalowy pręt, który ja mam. I następnie jeszcze musimy włożyć drugą rzecz, żeby wyjąć tą oponę z koła. Czy to śrubokręt, czy coś. I będziemy pukać albo w lewo, albo w prawo. Można użyć do tego młotka, czyli bierzemy sobie tą drugą rzecz, którą włożyliśmy w oponę i pukamy w lewo albo w prawo, dopóki nie rozluźni się tam powietrze, miejsce w tej oponie. I wtedy, jak zobaczycie, że opona trochę wyszła z koła, to możecie już sobie już palcami obluzować i macie wtedy możliwość wyjęcia dętki.
Teraz palcami podważamy. Dętkę teraz trzeba wyjąć. Co jest? <laughs> Okej. Dobra, teraz wyjmuję. Dobrze, więc teraz zakładamy nową dętkę. Mam na szczęście, sprawdzałem, czy nie ma jakichś dziur pod wodą. Na szczęście nie. No i teraz po prostu wkładamy ją na miejsce starej. Dobra, nie, nie mam jak wam tego pokazać.
Łatwe to nie było, jak widzicie. Jeżeli robisz to pierwszy raz, może zająć to trochę czasu. Po prostu potrzeba wprawy, jak we wszystkim, ale z czasem będzie szło wam to lepiej. Tutaj miałem problem, bo zatkane było, zatkane było miejsce, gdzie wkłada się wentyl. Musiałem to poprawić. No i wtedy już na luzie mogę sobie po prostu wkładać dętkę. Ważne, żeby było prawidłowo ułożone. Zobaczcie, czy tam nie ma zagnieceń w dętce. Żeby nie było, że dętka jest na dętce. Wiecie, że, że zgnieciona jest. Musi być równo przylegać do opony. To poprawcie tam.
Dobra. I teraz wkładamy oponę do środka. Tu jest wentyl, zaczynamy od drugiej strony. Dobra, to wkładamy. Koniec jest ciężko, więc najlepiej jest sobie pomóc jakimś narzędziem to włożyć. O, włożone. Włożone do środka. No i teraz wkładamy ją koło na swoje miejsce. Włożone. Teraz dokręcamy śrubki. Ok, dokręcone. No i teraz pompujemy. Pompujemy. Ok. Najlepiej jest, jak trochę napompowaliśmy, popukać oponę, żeby, żeby dobrze się ułożyła, czyli trochę napompowaliśmy, postukać.
Tak powinno być z każdej strony, ale dobra. Ok, pompuję dalej. Dobra, zrobione. I teraz tylko dokładamy, no to co się zakłada na dętkę, od na wentyl. Czapka. Ok, czapeczka. I została wykonana robota. Dętka zmieniona. No. Można jeździć. Ok, dziękuję za uwagę. Możecie stawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał, napisać komentarz i do zobaczenia w następnych filmikach. Na razie. Cześć.
Can I be your superhero? Superhero. Superhero.